Cześć kochani, tu Natalia z Projektu X. Dziś specjalnie dla Was niezwykła historia właścicieli, którzy dosłownie na chwilę zostawili w domu swoją kotkę i psa, a kiedy wrócili, wszystko wywróciło się do góry nogami. Lecz zanim posłuchasz, zasubskrybuj kanał Projekt X, bądź na bieżąco i koniecznie zostań ze mną do końca. Budyń trafił do swojej drugiej rodziny, kiedy miał już ponad 8 lat. Po tym jak jego właścicielka nagle zmarła, znalazł się w schronisku, gdzie spędził 2 długie lata, zanim ktoś się nim zainteresował. Ten energiczny, bardzo aktywny piesek po śmierci swojej pani stał się osowiały, smutny. Nie dogadywał się z innymi psami, kotami, ganiał dosłownie każdego zwierzaka, który stanął na jego drodze. Dlatego większość czasu spędzał w klatce, a z jego oczu biły ogromny żal i tęsknota. Zanim pojawili się na jego drodze Filip, żona Marysia i ich dwie córki Marta i Matylda, którzy też stracili kiedyś kogoś bardzo bliskiego, musiało minąć wiele miesięcy, które Budyń spędził w samotności. W 2014 roku uroczy Maltańczyk Ricky, który przez wiele lat był pełnoprawnym członkiem tej rodziny, wpadł pod koła pędzącego po osiedlu auta. Ku rozpaczy wszystkich nie udało się go uratować i bardzo długo go opłakiwali. Sprawca, jak to zwykle bywa, po prostu uciekł z miejsca zdarzenia. Po tym incydencie Marysia długo nie chciała zgodzić się na nowego domownika, ale za namową męża i córek poszła na kompromis i po kilku miesiącach zaadoptowali rudą kotkę Bellę. Bella, tak jak jej imię, jest po prostu piękna. Ma rudą, prążkowaną sierść i mięciutki biały brzuszek. Tak jak Budyń wiele w życiu przeszła i tak jak on trafiła do schroniska po śmierci właścicieli, którzy musieli ją bardzo kochać, bo lgnie do ludzi, uwielbia drapanie za łóżkiem i wszystkie inne kocie pieszczoty. Bella szybko przyzwyczaiła się do nowego domu. Ogród był duży, a za płotem ciągnęły się połacie zielonych polan. Była wolna, a jak się później okazało, w schronisku nie poddano jej sterylizacji. Dlatego po kilku miesiącach kocica wracała do domu z coraz większym brzuchem. W tym samym czasie na stronie jednego ze schronisk Filip znalazł Budynia. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Mężczyzna po prostu od razu wiedział, że ten piękny golden retriever o smutnych oczach będzie z nimi szczęśliwy. Ale trzeba było jeszcze przekonać do tego żonę Marysię, a to, uwierzcie mi, nie było łatwe, dopóki nie pojechali do schroniska.
i nie spotkali Budynia twarzą w twarz albo, jak kto woli, twarzą w pysk. Po kilku kolejnych wizytach serca nie pozwalały im podjąć innej decyzji niż adoptować pieska. I tak oto w wyniku niepohamowanej miłości człowieka do zwierzęcia ku wielkiej uciesze dziewczynek Budyń trafił do nowego domu. Cała rodzina miała nadzieję, że wszystko pójdzie jak po maśle, że Budyń i Bella się polubią albo chociaż będą tolerować. Ale okazało się, że to nie będzie takie proste, bo jak tylko Budyń wbiegł do nowego domu, od razu wyczuł kotkę i pogonił ją ile sił w nogach, a Bella musiała wspiąć się wysoko na drzewo i stamtąd przerażona wołała o pomoc. To był naprawdę duży problem. Trzeba było natychmiast odseparować Budynia i Bellę, bo choć ich właściciele robili wszystko, żeby ich nowe zwierzaki się ze sobą oswoiły, Budyń i tak robił swoje. Szczekał i ujadał, straszył Bellę i wyganiał ją z domu, przez co czasami nie było jej nawet 5 dni pod rząd. Cała rodzina martwiła się tą sytuacją, bali się, że będą musieli oddać psa z powrotem do schroniska. Ale po kilku tygodniach regularnych konsultacji z behawiorystą Budyń zaczął powoli zmieniać swoje nastawienie do Belli, choć nikt, łącznie ze specjalistą, nawet nie spodziewał się tak nagłego obrotu spraw w relacji psa z kotem. Tego dnia Budyń i Bella musieli zostać sami w domu. Na zewnątrz lało, kotka była już w zaawansowanej ciąży i lada dzień miała rodzić. A Budyń, choć nadal wyraźnie jej nie lubił, zaczął ją tolerować. Tak czy inaczej, na czas nieobecności domowników zwierzaki były zawsze odseparowane, w oddzielnych pokojach. Budyń zamknięty na górze, a Bella w swoim siedzisku wyłożonym poduszkami i kocami. Los chciał, że akurat tego dnia, kiedy nie było w domu Filipa, Marysi ani dziewczynek, Bella urodziła 4 słodkie kociaki. Ale dopiero to, co zobaczyli, kiedy otworzyli drzwi domu, przeszło ich najśmielsze oczekiwania. Pierwsze, co rzuciło im się w oczy, to Budyń z nosem w siedzisku Belli. Filip spojrzał przerażony na dziewczyny. Co tu jest grane? Szczerze mówiąc, spodziewali się najgorszego, ale dopiero kiedy podeszli bliżej, dosłownie popłakali się ze wzruszenia. W kocim legowisku obok Belli leżał rozmarzony Budyń, a 4 małe, kompletnie ślepe kociaki właziły mu na nos, łapały za uszy, by za chwilę szukać mleka u swojej kociej mamy. Wszyscy byli w kompletnym szoku, a piesek, jak gdyby nigdy nic, przymilał się do nowonarodzonych kociaków. Voila! Konflikt Belli i Budynia był zażegnany na zawsze i wierzcie lub nie, od tamtej pory wspólnie wychowywali te 4 malutkie, piękne stworzenia, zanim kociaki podrosły na tyle, by trafić do nowych, kochających domów. Masz jakieś zwierzaki?
A może w twoim domu, tak jak w tej historii, pies i kot żyją obok siebie w harmonii? Napisz w komentarzu. A teraz pomóż dotrzeć filmikowi do szerszego grona. Wyślij link znajomym i udostępnij na Facebooku. A teraz nie przegap filmiku, który właśnie się pojawił. Dzięki i pozdrawiam.